Ok, zobaczymy, jak sobie Dewalt tutaj poradzi ze śniegiem. Jest mróz, więc powinno to być nieźle odśnieżane. Ok, zobaczmy, jak sobie poradzą te dwie dmuchawy. No z bardzo bliska z samochodu pewnie dałoby radę, ale męczarnia. No jak widać, ten to w ogóle nie ma o czym mówić. To tyle chyba wystarczy.
Jeśli podobał Ci się materiał, daj lajka, wpisz komentarz, subskrybuj kanał. Cześć!